Bądźcie prawdziwymi apostołami mojej miłości. Głoście wszystkim miłość mojego Syna. Bądźcie ogrodami najpiękniejszych kwiatów. Przez modlitwę pomóżcie swoim pasterzom, aby mogli być ojcami duchownymi, wypełnionymi miłością do wszystkich ludzi. Dziękuję Wam. Maryja, Objawienia w Medjugorje, dwa tysiące osiemnasty rok. pierwszego września, piątek.
Dzień dobry, witamy Was w pierwszy piątek miesiąca i jak co dzień, także i też dzisiaj dzielimy się słowem, które na dzień dzisiejszy jest otóż to, to takie.
Jezu, czy ja potrafię oddawać Ci wszystko tak, jak powinnam?
Oddajesz jak potrafisz. Czyż mógłbym żądać od Ciebie więcej niż potrafisz? Przecież z troską i miłością patrzę na Twoje wysiłki i raduję się Twoją duszą, coraz bardziej pogrążoną we mnie. Czuwaj przy moim sercu i bądź wrażliwa na ludzkie biedy. Także patrz na nich z troską i czułością, aby odczuli moją miłość pochylającą się nad tym światłem i nad nimi. Z wielką troską i bólem patrzę na to, co czyni świat, jak oddala się ode mnie. Wielu ludziom możesz pomóc, modląc się za nich i powierzając mi ich, zwłaszcza ich cierpienia, aby w pełni były owocne dla ich zbawienia i żyły we mnie. Jedni drugich brzemiona noście. Tak powiedziałem i tak wspólnie budujcie królestwo moje w sercach i na świecie. Z Mądrości Syracha, rozdział szósty, wers trzydziesty piąty.
Chętnie słuchaj wszelkiej mowy Bożej, a przysłowa, a przysłowia rozumne niech nie ujdą Twej uwagi.
Kropka. Dobrego, radosnego pierwszego piątku miesiąca i też przy tym dniu pierwszego września pamiętajmy za tych, co oddali życie, broniąc naszej ojczyzny, ale też broniąc wolności, wolności słowa i wolności drugiego człowieka. Kropka. Pozdrawiamy serdecznie. Przemek, Marny Pyłek.
I Bogusia, żona Przemka, marnego pyłka.
Cześć.